Mówią, że niby tam jest jakaś droga. Ja pierdolę, ale se ujebali miejsce. To jest to? Jest. Jeszcze nie to. Idę kuknąć. To jest to. Tylko ja tu nie wyjadę, kurwa. Te drzewa.
Yeah. Yeah. I'm not gonna lie, 다들 하지 뻔한 이야기. Her brain fried. My lady papa's raining out her lady popping molly while she waiting on me.
Kurwa, kurwa, kurwa.
여긴 나의 area, 여긴 my area. Keep on heading if you want, I drive it like you know. I don't wanna hear you.
Obejrzyj.
지겹잖아 이제 넌 like I'm Van Gogh, cutting my hair. I just keep going though. 소신껏 날 믿고 I fly non-stop. Cali에서 New York 구름 위로 hop on. Drive out and riding birds, honeyberry counting gobs. I do what I wanna do.
Tak zaglądają oni.
그게 나의 무니워. 너넨 꿈꾸지 말만 많지. Just do it. Like Nike, just do it. Get to know me and I 내 flow got 잡은 눈이 분위기는 chill.
Pojadę tam, się obrócę
Fendi snakes on my belt. Yeah, I'm feeling first class.
i z powrotem przyjadę.
Yo, don't cash flow. Ooh, pop it on my glass. Ooh, pop that, pop that pass. Ooh, smoke that, smoke that gas. Cash play, blackjack, monkeys on my pick.
hundred, two hundred, multiply, dollar sounds my lullaby.
Spróbuję tam cofnąć, nie? Kurwa, najpierw tam trzeba jeszcze dojechać. Ej, przejadę ja tutaj? Fuck. Co to kurwa ma być? Ja pierdolę! Ej, ja stamtąd nie wyjadę. Ja te drzewo muszę wziąć, chycić i wyjebać. Ja pierdolę. Co za rzeźnia, nie? Kurwa, jeden przejazd i ja już jestem cały mokry, nie? No i chuj, jedziemy na inna umowa. Stosy złe, koordynaty złe. Coś nie teges. pięć kilometrów do celu. Coś tak fajnie widzę.
Lewa wolna. Po barierce już idzie, kurwa. Chunia, Juri, do tyłu, do tyłu, dawaj, do tyłu. A nie kręć kołami, tak trzymaj, tak jak jest. Dawaj do tyłu. Dawaj do tyłu, dawaj, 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 dawaj. Tak go trzymaj, nie kręć kołami, trzymaj go tak, jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź. Jedź, jedź, trzymaj go tak, trzymaj, jedź. Jedź, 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 jedź jeszcze, jedź, Juri, jedź, cały czas jedź, jedź, dawaj, śmiało. Wyprostuj się, wyprostuj się. Trzymaj go tak. Jeszcze dawaj do tyłu, dawaj. I dawaj teraz tu. Kurwa, kajmy są. No miasteczko ładne. Ja pierdziu.
Jedziesz tam, Jury, bo tutaj mały czeka. Dobra, już cię widzi, dobra. A laska i tak cofła. To tak za bardzo kamiony chyba nie jeżdżą.
No, no.
Kurwa, nie wiem, czy tu wyjdziemy tak w prawo. Wyjdziemy, zobaczymy. A jest tam, gdzie się wypuścić. Widzę, że już się nie jeden wypuszczał.
Czekaj, my тут, tak przypominaję, co my тут wjeżdżali, ale na pusto z, z tym, z żyletą.
Tu kurwa ciasno, no.
Czekaj, ja zobaczę, może tam jest, ja nie pamiętam, czy to тут була zawrotka jakaś taka autobusowa, taki przystanok, czy to nie tutaj. Muszę dalej pojechać, bo ja tutaj nie wjadę, tutaj my na pusto wjeżdżali, to naczepa po polu szła.
No na pewno, na pewno, no.
My come and never sleep on me. Eyes on my chain, 숙여 너의 고개를. What you looking at, fool? 너의 눈 흐리멍텅했고 Find your comfort from another, yeah. I go low like undercover, yeah. Wanna know my name, 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름.
dwieście pięćdziesiąt metrów to moim oczom zaraz powinien się ukazać jakiś stus.
Yes, you can even guess me, cause I ain't maybe. High low low 확실해, not like maybe, yeah. Level lemon, welcome to my palace. 찾지 않아 Alice, you just keep on wonder. You just keep on wonder.
No i są!
찾지 않아 Alice, but 너의 memory.
Dziękuję.
I just pop a bin, Zenny how you been? 나는 걸어 Boeing seven four seven 날개 위 get ready. Like I wanna get in late. 준비해 빨리, we ain't got a lot of time, man. Wavy night. Jameson hit the rock bottom. 잃어버린 정신머리들, yeah, I got 'em, yeah, I shot 'em. 모든 problems 언제까지 기다려야 할래 now gone, yeah.
Kurwa, między te dwa drzewa. Wlezie to. Nie wejdzie, nie? Nie ma chuja.
Cofamy i zapraszamy na reklamy. Jak najbardziej tam, nie? Dobra! Dobra! Jury! Kurwa! Teraz my. Zostawione, Wojtek!
Oh, I keep sinking into your blue, into your blue. Yeah, I keep sinking into your blue, into your blue. Stars, I keep seeing stars inside your eyes. In my mind, I'm holding on to all the sparks flying through the dark while we collide. Tell me that I'm all you ever wanted. Take me to a crowded place, and I know all I see is the way that you breathe. Hit me like a hurricane, and I know all I need is your love next to me. Oh, I keep sinking into your blue, into your blue. Yeah, I keep sinking into your blue, into your blue, right into you.
Taka aura nas zastała, no co zrobisz?
Będziemy jechać pomału.
Underwater, I'm under, but I'm high. I can't let go of the way you love me better.
Jadymy na Berlin. Scania najlepszo. Überraschung! Überraschung! Żyletnik! Nie masz czapki kapitana.
No nie mam kurwa jedyni, no ja pierdolę.
Głowę ogoliłem, a ty mi teraz czapką wyjeżdżasz, nie?
Ja, ja dawkę tą,
Obejrzyj. Scania najlepszą, proszę.
dawkę przypominającą biorę teraz kurwa.
Drugą czy trzecią?
Drugą.
A słyszałeś, ja widziałem takiego mema, nie?
No.
Yy, wiesz czemu te ryby się potopiły tam, na się potopiły, kurwa, potruły w Odrze?
No.
Bo tam się nie zaszczepienie kąpali. <laughs>
Ja cały czas się szczepiało, że się nie kąpałem. No. No. No.
Także tego.
Kurwa, ale się wymoczyłem, chłopie.
Ja?
No. Masakiera, a kurwa, jaka burza to była, człowieku.
No widać, że mokro, ale ciepło w ogóle jest. Ja bluzę za...
Ale ci powiem tak, była, ale przeszła bokiem, nie?
Aha. Ja myślałem, że się z tego kopci, ty.
Czemu?
Że to masz ciepłe, nie?
Przygryzie.
Kawa, kurwa.
Gorąco? Można spróbować?
Mm?
Może, może.
Uważaj. Żeby się nie tego... Chciałeś sobie usiąść, Juria?
Mokro.
Kurwa, w aucie się siedzi. Tak, na, na rozlabie jeszcze, kurwa. Patrz, patrz.
No nie no, co mnie stresujesz, kurwa?
No na felek wyjebie ci, kurwa. Ty, a odgry, odrywasz?
No. Leśną przygodę tu przykleję.
Idzie. A, jak złoto. Tylko pomału trzeba.
Bez nerwów.
Dokładnie.
Żyleta pępek wyjebał i... I wyjebane.
Wyjebane, no. Nie lubię, jak jest, kurwa, ciemno, kurwa, wiesz, to już stary wiek, chłop. Ty młody chłopak, kurwa, jest.
Aha. A kurwa, już nie taki młody żyleta.
Ja w twoim wieku, kurwa, ja pierdolę, to skakałem, kurwa, uuu.
Ej, już nie tak... Ja wiem, jak ty byłeś w moim wieku, to sankami fajki żeś przemycał, kurwa, na, <laughs> na drugą stronę Odry.
Nie, to, to już nie te czasy.
A teraz ryby, kurwa, śnięte są. <laughs>
No.
Kapitan schodzi ze statku ostatni, kurwa.
Oczywiście, tak. Te, yy, mów. Mm, testy, kurwa, yy, sprawdzą.
Testy. Sprawnościowe.
O, dokładnie, kurwa, o, o, tego.
No, co jeszcze mam powiedzieć?
Kurwa. P.
P, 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 prewencja.
Nie police. Yy, P.
P.
Prokuratura. Nie, kurwa, miasto takie.
P, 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 P.
Tam jest Piła, o, o,
A, piła. Mm. O! Ej, mam info od żyletnika, że gdzieś tu stoi fota. Także na spokojnie, sześć dyszek i pykamy. A, stoi tam bus. Widzicie go ja? A tu stoi fota. Hamujemy. Tu jest. No, długi kabel mają. Kuźwa, tu gruba akcja. Co to robią?
Oj, gdzie to jest tą stronę Berlina?
Barierki.
Tutaj z Wężka remonty są, bo tutaj trzy kilometry wam się nazbierało. Na trzydzieści siedem jest tam Wężka.
Nara!
Nara.
Kurwa, Feluś, powiem ci, że poszedłbym do lasu z powrotem. Ja pierdolę, brakuje mi. Jak to oglądam, to mi się tak wszystko przypomina. Ale żona mówi, że nie.
Nic nie powiedziałam.
Jak ty jedziesz? Co ty, dziury nie widziałaś? Ślepa jesteś?
Weź mi daj spokój, nie widziałam. Trzeba było nie pić, to sam byś kierował, a nie. Jak zwykle mordę nachlać, a, a potem drzesz się na mnie. Jak ja kieruję, to mi nie rządź.
Dobra, ale przynajmniej dziurę to można minąć, a nie walisz centralnie kołem w dziurę i...
Weź, człowieku, siedź tam po cichu, zaraz cię wysadzę. Zaraz wysiądziesz, jeszcze słowo.
No. Jeszcze się mądrzy. Nie będziesz tym samochodem w ogóle jeździła i wszystko.
No. Na.